Ten dzisiejszy dzień szczególny dla Rożnawy, ponieważ przybyły relikwie świętego Wincentego a Paulo. To dzień, kiedy modlą się rodziny, dzieci. Mogliście zobaczyć już przed południem, a właśnie wieczorem zgromadzeni na Eucharystii pod przewodnictwem biskupa Stanisława Stolarika, ordynariusza diecezji, kapłani koncelebrujący, wspólna modlitwa. Przypomnijmy, święty Wincenty a Paulo został kapłanem, mając zaledwie 19 lat. Najpierw myślał o tym kapłaństwie, że to jakiś sposób na życie, kariery, może nawet i finansów, którymi będzie mógł wesprzeć swoją rodzinę, ale potem zrozumiał. Zrozumiał, że przede wszystkim kapłaństwo to służba innym, to pomoc dla innych, a zwłaszcza tym ubogim i potrzebującym. Dlatego dzisiaj też w szczególny sposób modlimy się za tych ubogich, cierpiących, w łączności również z Ojcem Świętym Franciszkiem, który w tej chwili jest w Tajlandii. Modlimy się również w intencji tych, którzy czekają na Ewangelię. No ale prosimy też i za Ojca Świętego Franciszka. Pamiętamy o modlitwie, o każdym kapłanie, a zwłaszcza tutaj w tej diecezji, naszej diecezji, mojej diecezji rożnawskiej, jest nas 140 kapłanów, 120 diecezjalnych i 20 zakonnych. Dlatego wspieramy ich wszystkich modlitwą. Cari fratelli e sorelle, allora, come l'avete visto stamattina, sono arrivate le reliquie di San Vincenzo a Paolo qui a Rożnawa, nella mia diocesi. Certamente tanta preghiera, l'avete visto, bambini, famiglie, tutta la giornata e poi anche questa notte la veglia di preghiera. Ma San Vincenzo de Paolo, lui diventato sacerdote avendo 19 anni, molto presto, ma pensava forse che sacerdozio è un modo di vivere, ma per la carriera, per avere forse mezzi economici, di aiutare i familiari, ma invece dopo ha capito, dopo quella conversione giusta, che proprio il sacerdozio è un servizio, essere servo, servo e soprattutto quelli bisognosi, poveri. Infatti preghiamo per loro adesso, soprattutto anche con diciamo unione spirituale con Santo Padre. Sappiamo in Thailandia, poi in Giappone, pensiamo anche che siamo chiamati di portare la parola del Signore tanti, perché un uomo povero, un uomo senza Cristo. Allora la Santa Messa questa sera qui nella cattedrale, in questo giorno, presieduta da vescovo della diocesi, vescovo Stanislao Stolarik.